Cześć, witajcie, prezenter Alien, kłaniam się bardzo gorąco. Dzisiaj kolejny odcinek z serii oczywiście Ubera. Co to jest portfel? Do czego służy portfel? I tak naprawdę co trzeba zrobić, żeby otrzymać pierwsze wynagrodzenie od Ubera? Będzie kupa informacji i to bardzo streszczonych informacji. A więc jak jesteście gotowi, moi mili, najzwyczajniej w świecie zaczynamy. Gotowi? No to ogień. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, witam. Dzień dobry, to ja! Znowu shocknl się pojawia. Tak, jedyny youtuber, który postanowił rozebrać na pierwiastki pierwsze specjalnie dla was Ubera. Po to, żebyście mieli naprawdę kozacki poradnik. Bo jakby nie było, jest dużo w sieci materiałów. O, jadę rowerem, brrr, jadę. I tak naprawdę chusteczka wiemy z tego, nie? O, zarobiłem stówę, yo, jest kozak. No super, fajnie, ale są ludzie, którzy by chcieli mieć kupę informacji pod tytułem krok po kroku, jak to wszystko zrobić. Dlatego postanowiłem rozebrać Ubera na pierwiastek pierwszy. I dzisiaj mamy dość ciekawy temat, bo temat się nazywa mianowicie portfel. Czyli co zrobić, żeby otrzymać pierwsze wynagrodzenie. No właśnie, bo nieraz trafił mi się telefon, że ty, słuchaj, robiłem cały tydzień i nie dostałem wynagrodzenia. Co najlepsze, ten odcinek również jest spowodowany tym, że jest trochę ludzi, którzy chcą sobie zarobić na tym, że polecają Ubera innym osobom. Będzie o tym specjalny odcinek. <clears throat> Ale z góry informuję i apeluję do tych ludzi. Jeśli już polecacie komuś pracę w Uber Eats, macie dwie opcje. Albo go do cholery wyślijcie do mnie na kanał i niech zobaczy całe Q&A Uber Eats. Niech zrozumie, jak to funkcjonuje i co musi po kolei zrobić, żeby otrzymać wynagrodzenie na konto, żeby zweryfikowali mu szybko dokumenty, jak rozmawiać z supportem i tak dalej. Albo w ogóle się kuźwa za to nie bierzcie. Bo to, że wy otrzymujecie profit, to jest jedno, ale drugie, taka osoba, która jest kompletnie zielona, jeśli, powiem otwarcie, zostanie po prostu skrzywdzona przez was, tak? Jeśli wy tylko powiecie, o masz tutaj reflinka mojego, bam, nie? Wiesz, 50 przyjazdów, 350 łapiesz, czy 100 przyjazdów i 3,5 stówki łapiesz, bo teraz są dwie opcje.
I wiesz, ja też tam coś dostanę. Nie, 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 stary, ty nie coś dostaniesz. Ty wyłapiesz 300 i za te 300 to powinieneś wysłać tą osobę do mnie na kanał. Tak, do mnie na kanał powinieneś ją wysłać, jeśli chcesz mieć z głowy, nie chcesz się tłumaczyć, nie chcesz się mieć zawracania dupy, tylko chcesz szybką kasę, kurwa, wyślij tą osobę do mnie na kanał. Po to właśnie tworzę i rozbieram na kawałki pierwsze całego Ubera, żeby właśnie ci zieloni nie zrazili się do pracy w Uberze, tylko wręcz żeby się zachęcili, żeby zobaczyli, że jest jeden Polak, który rozebrał Ubera na pierwiastki pierwsze w Holandii i pokazuje krok po kroku. Więc jeszcze raz apeluję do tych, którzy wysyłają reflinki i na tym kończą swoją sprawę. Nie róbcie tak. Wiecie dlaczego? Bo chuja zarobicie. Jeśli ta osoba nie wyjeździ 50 czy 100 przejazdów, bo się zniechęci, bo nie otrzyma wynagrodzenia do portfela swojego, czyli nie wejdzie mu na konto, będzie mu wisiało na tak zwanym wallecie, na portfelu, o którym dziś będziemy rozmawiać. To co wy myślicie, że ta osoba na siłę zrobi pozostałe przejazdy, żebyście wy mieli portfel napełniony? No dobra, to ona też dostanie bonus, ale co z tego, że dostanie bonus, jak się okazuje, że ona tego bonusu nie dostanie na konto, bo najzwyczajniej w świecie nie ma wypełnionego na przykład portfela, o którym dzisiaj będzie mowa. Więc jeszcze raz informuję. Panowie, panie, dający reflinki dookoła niczym truskawki na polu małym dzieciom, weźcie się trochę w garść i również podajcie linka do mnie na kanał. Dobra, to by było tyle jechania na wstępie. Odnośnie reflinków będzie kolejny materiał. Nie pękajcie, więc dowiecie się, jak można zarobić. A my wracamy do portfela. No bo musimy dostać wynagrodzenie od Ubera, tak? Uber nam wynagrodzenie jak najbardziej da. Aczkolwiek tutaj samo wejście do Ubera, samo, że tak powiem, poczekajcie, okej, samo wejście do Ubera, samo wysłanie dokumentów, wysłanie karty, zdjęcia profilowego i tak dalej, nie jest jednoznaczne z tym, że otrzymamy wszystko, co zarobimy. Dlatego, że trzeba zrobić jeszcze jeden trik. Ten trik nazywa się wallet lub portfel, w zależności jaki mamy język ustawiony. I na czym to polega? Nie pękajcie, to jest nic strasznego. To jest tak naprawdę podwójna weryfikacja tego, że jesteście właścicielami konta i właścicielami karty, którą wysłaliście wcześniej jako zdjęcie lub statement, który wysłaliście, bo również można statement wysyłać, już o tym była mowa. I co tam trzeba zrobić? Jak to zrobić? Ok. Wizualizacja. Mamy aplikację, mamy mapę. Lewy górny róg, trzy kreseczki, pyk, wciskamy. Idziemy do opcji Wallet, portfel. Naciskamy, pting, otwiera się. I tutaj zaczyna się pewna akcja. Bardzo łatwa. Jest tam powiąż płatności lub dodaj bank do płatności. Różne są nazwy tego. To jest taka dodatkowa ikona na dole.
Naciskamy ją, bo kiedy tego nie zrobimy, to w naszym portfelu nie będzie widać, że jest powiązana płatność i trzy końcowe cyfry naszego numeru konta. <clears throat> To oznacza, że zarobimy w Uberze, ale Uber nam nie wypłaci, bo on do końca nie wie, na które konto. I on chce to sprawdzić, zweryfikować. Wtedy wciskamy powiąż płatności. Ktynk, ktynk, klikamy. Robią się teraz dwie opcje. To wszystko zależy od systemu operacyjnego, który macie, ale jednocześnie też zależy od tego, czy macie, że tak powiem, najnowszą wersję Uber Eats dla kierowców, czy jakąś tam starszą. Zależy, kiedy to robiliście. W każdym razie pierwsza opcja jest taka, że wyświetla się wybierz swój bank. <clears throat> No właśnie, i tutaj uwaga. Wszyscy, którzy posiadają konto holenderskie, ING, Rabo, ABN, Knab, Bunq, SNS, skończyło mi się, a tam jeszcze jest trochę tych banków, bo jest trochę w Holandii tych banków naprawdę naładowane. Najzwyczajniej w świecie wybieracie sobie swój bank i wtedy jak gdyby robicie przelew za 1 cent, bo dostajecie takiego, przekierowuje was na waszą aplikację, tak? To się nazywa iDeal Payment za 1 cent. Jeśli robicie taką płatność, wtedy do systemu wasze dane automatycznie trafiają. Jeśli się okazuje, że wasze dane, które trafiły do systemu za pomocą tej płatności, jak i również te, które dodaliście w zakładce Bank ID, Bank Card czy Statement Bank, że one się zgadzają, no to wtedy jest klar. <laughs> No dobra, ale <clears throat> teoretycznie można też tak zrobić z Revolutem, bo Revolut też jest w Holandii, ale nie zawsze działa. I w przypadku, kiedy by to nie zadziałało lub coś gdzieś tam byście mieli jakieś opory z tym, możecie wprowadzić ręcznie takie dane. I weryfikacja dokumentów w systemie iDeal trwa 48 godzin, do 48 godzin. Z kolei wprowadzone ręcznie trwa do 7 dni. Jeśli wprowadzamy ręcznie, i tutaj się zaczyna cała akcja, wtedy musimy ręcznie wpisać imię, nazwisko, adres identyczny, jaki mamy na koncie bankowym, łącznie z postkodem, prawda? Na dole wpisujemy numer swojego konta, a poniżej jeszcze mamy Bank Swift, to w tym momencie po prostu, o Boże, po prostu w Google wskakujemy i w Google'ach sobie wpisujemy tam Swift naszego banku i nam wyświetli, tak? <clears throat> I od razu powiem, że w przypadku bunku, to jest bardzo ważne, w przypadku bunku błagam was, nie wpisujcie trzech ostatnich X-ów. To jest niepoprawne. Dlatego, że jak gdyby Google potrafi pokazać te trzy ostatnie X-y, ale to jest identyfikacja placówki bankowej. <clears throat> Więc lepiej jest sobie skopiować na przykład z aplikacji Bunq swój pełnowymiarowy numer i on jest bez trzech X-ów na końcu.
I dodajemy. Kiedy dodamy to, zostanie to zatwierdzone, wtedy najzwyczajniej w świecie możemy się cieszyć, dlatego że po weryfikacji, kiedy nam zniknie, że nasze dokumenty są weryfikowane, otrzymujemy coś takiego jak możliwość otrzymania wypłat. I tak po 25 przejazdach możemy otrzymywać wypłaty codziennie na żądanie lub w przypadku jak gdyby do 25 przejazdów lub powyżej 25 przejazdów, kiedy nie chcemy codziennie wypłacać, to i tak raz w tygodniu w poniedziałek nam pieniądze zejdą automatycznie. Czy to jest proste? Halo! Ej, wy tam, wy polecający, reflinkarze, wyślijcie tych ludzi do mnie, niech oni o tym posłuchają. Wy macie to z głowy, a ja przynajmniej daję tutaj wam narzędzia do pracy. A my, moi mili, tak, słyszymy się w następnym odcinku, który będzie dość mocny. Mogę wam już teraz tylko zdradzić, że chodzi o to, że boostery zostały wyłączone. Dziś mamy wtorek, godzina 15:32, moment nagrania materiału. I co najlepsze, w dniu dzisiejszym o tej godzinie nadal jeszcze nie ma boosterów w aplikacji. Będziemy to wyjaśniać, co się stało oraz jak reagują kurierzy. Dzięki serdeczne. I jedyne, co wam mogę powiedzieć, to do usłyszenia. Nie zapomnijcie oczywiście łapki w górę. Pamiętajcie o tym, łapki na zasięgi. I gorąco polecajcie kanał Q&A Uber Eats. Prezenter Alien, żegnam was bardzo gorąco.
To też zadzwonimy. Taniość, taniość widzę.
Oni widzą taniość, a ja wam mówię do usłyszenia.